Piasek.
Mm. Hmm. Kurde. Broń.
Co?
Palemka.
Broń.
Palemka, powtarzam.
Ty pewny twoją palemką?
Co? Co, co ty, co, co ty powiedziałeś?
Czekaj, bo mi twoje nie pasuje w ogóle.
Broń.
Broń, tak?
No. No, ej, trzeba trochę dalej myśleć, ej, ja nie będę wam słowa rzucać.
Czekaj, dobra.
Ja nie będę wam słowa rzucać, ej.
A ty? Palemka?
Palemka, no.
Palemka.
Palemka, proszę was, to jest, to jest gorsze od mojego.
Ej, ja nie wiem, ja nie wiem.
O dziesięć razy.
No ale to trzeba wym...
Ej, dobra, bo ja jeszcze nie zdążyłem powiedzieć.
Bo to nie
Okej.
Dobra, to ja powiem klucz.
można tak.
Ale ja się zastanawiam teraz.
Boże, co to za, za kuźwa hasła?
Ja nie wiem teraz, czy ja mam...
Palemka, klucz.
No dawaj, dawaj.
Znaczy ogólnie jak na razie jestem pewny tylko, że Szymon.
Też mi się wydaje.
Szymon jest pewny. Ja! Palemka!
Ja widzę, ja widzę
Palemka po piasek!
No ale pale...
sens, ja widzę sens.
Palemka!
Ja się zastanawiam, gdzie jest twoja broń.
Ale bo ty patrzysz tylko z jedno...
Dobra, dobra, następna runda, następna runda.
Jedno ty patrzysz...
Muzyka.
Dobra, po pierwszym słowie myślę, że on jest pewny, więc niech mu będzie ta muzyka. Mm, dobra. Wieża. Co teraz, kuźwa? Co teraz?
Wieża?
A, dawaj palemka!
Ale jak? Wieża?
No wieża.
O kurde.
Kurde, żeby teraz nie wtopić.
O kurde.
Żeby nie wtopić.
O kurde.
First...
Budynek.
Co?
Budynek. Ja tak bezpiecznie, bezpiecznie.
No, mądrze to wykminia już. Mądrze to już wykminia.
Eee...
Ale klucz, kuźwa, też jest takie średnie.
Dobra, rozwalę wam mózgi, kurtka.
Co?
Okej, okej.
Jaka kuźwa kurtka. O ja pieje, zarobiste, ja pierdzielę.
No dobrze, dobre, dobre.
Zaro... Płaczek.
No, ra, raczej płaczek,
Paweł jak nic, kuźwa.
Ej,
Nie no,
tak.
ja jeszcze raz
gdzie?
Jak nic, ja bym już
Ale, chce, ale
zaczerpałem.
głosował.
chcemy głosować?
Ja bym głosował, sto pro. To musi być on.
Ja, ten, a to było lepsze?
No palemka, nie?
Palemka, budynek.
Ej, ja nie, nie, ej, ale ja nie rozumiem jego to
Trze...
No,
Nie, no, ja
Nie, broń,
ogólnie...
rozumiem.
broń, nie, broń, broń, broń.
<laughs> Ale zwierzę, wieża się ten.
Ogólnie ta, ta broń mi strasznie pasowała, ale już wiem, o co ci chodzi.
Ja też zrozumiałem.
No, ja wiem, o co mu chodzi.
Dobra, możemy głosować, to jest pierwsza runda.
Głosuję na ten.
Dogłosujemy na, na Pawła.
Ja pa, pa, no. Dobra, ale...
No dobra.
Jak myślisz, co myślisz, co było słowo?
Nie wiem, coś jakiś, że, że zamek do kurtki, coś takiego?
No,
Zamek.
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 <laughs> Mogę zgadywać, mogę zgadywać.
A co miałeś?